Dzień dobry, drogie dzieci. Dobry żart, ale już koniec udawania. Obudźcie się!
Przepraszam za spóźnienie, ale trochę dziś zaspałem.
Ale dlaczego oni tak śpią? Lubka gotowa. Może zobaczymy, o czym myśli nasz klasowy piłkarz Kamil.
Fajnie się grało, ale teraz może w lupie włączymy turbosilnik.
Tak, i zobaczymy, o czym wszyscy marzą.
Komputery, komputery. To dziś w szkole pożądane są bajery. Klikasz dwa razy i już widzisz potrzebne obrazy. Poznajesz zakamarki lasu, nie czyniąc zwierzętom hałasu. Świecą wszystkie monitory, do zabawy z angielskim każdy skory. Słówka, dialogi online. Good morning, hello, bye bye.
No i co? Obudziliście się ze snu? Pamiętajcie, marzenia się nie spełniają, marzenia się spełnia.
Okazja nie będzie czekać! Działajmy teraz!